Znajdujemy się w Zagórzu na kompleksie skoczni Zakucie. Za nami trzy skocznie o rozmiarach K10, K20 oraz K40. To tutaj szkolimy przyszłych mistrzów. Jest to jedyny klub, jesteśmy jedynym klubem na Podkarpaciu, w którym trenujemy właśnie skoki narciarskie i kombinację norweską. Rywalizujemy z najlepszymi w Polsce. Wychowujemy to przyszłe pokolenie. Później jak dziecko ma jakieś aspiracje, to wysyłamy tą osobę do szkoły sportowej, gdzie właśnie rozwija się już na większych obiektach. Nasza skocznia K40 no jest skocznią taką właśnie typowo bardziej dla tych najmniejszych, gdzie ten rozwój, ten początek jest bardzo kluczowy. Brakuje nam większej skoczni, takiej 70-metrowej, może nawet i większej, która by pozwoliła właśnie sprowadzić nawet zawody ogólnopolskie, może nawet międzynarodowe. No i tutaj myślę, że jakby były te obiekty, to nawet i może kadra by się zjawiła, spokojny trening przed igrzyskami czy jakimiś ważnymi imprezami. No ale nie tylko kadra, ale też inni zawodnicy, inne reprezentacje. Myślę, że miło by były widziane i nawet rozwój infrastruktury, czy tutaj Bieszczadów pod kątem narciarstwa na pewno byłby znacznie wyższy. Ta baza była zbudowana już i od tej bazy kolejne kroki do przodu. Jak nastawienie? No to dobrze. Hop!
Tutaj zacząłem od najmłodszych lat, jak miałem 9, 9, 10 lat jakoś i w pewnym momencie po prostu nie było jak tutaj trenować, nie? Bo za małe skocze, więc musiałem jeździć do szkoły sportowej w SMS-ie w Szczyrku, gdzie tam na pewno jest łatwiej się rozwinąć. I szkoda by było, żeby tutaj nie powstała następna skocznia, nie? Jestem bardzo wdzięczny trenerowi i klubowi, że zasponsorowali mi to, co potrzebowałem, żeby właśnie być lepszym, żeby dążyć do celu. No oczywiście wystartowanie w olimpiadzie albo w Pucharze Świata co najmniej.
W klubie mamy około 20 zawodników. Obecnie teraz treningi, o ile warunki są pogodowe, śniegowe, no to są właśnie na skoczni, czy to na trasach biegowych tutaj obok. Dostaliśmy dofinansowanie w poprzednim roku z Urzędu Marszałkowskiego, zakupiliśmy właśnie armatkę, zakupiliśmy pojazd do ubijania właśnie tras czy skoczni, więc na pewno jest lepiej niż w latach poprzednich. Właśnie tak jak wspomniałem, mamy grupę naborową, regularnie trenujemy. Obecnie dzisiaj będziemy na treningu z zawodnikami, którzy są początkującymi. Mamy pierwszy kontakt ze śniegiem, mamy nartki, uczymy się jeździć, później dopiero przechodzimy na skocznie, aby złapać to odpowiednie czucie i później oddawać te skoki.